Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie wagi. Mam na imię Piotr i witam Was na moim kanale Tarot przy kawie. Dzisiaj zajmiemy się legalnym stalkingiem. Dowiemy się, albo spróbujemy się dowiedzieć, co Wasz partner albo partnerka myślą, jaka będzie porada od kart, jeżeli chodzi o Wasz związek. Wybierzemy trzy karty z moich deków Sacred Destiny i zobaczymy, co w trawie piszczy dla Was. Będzie także informacja dla singli na koniec tego wideo, także zostańcie z nami. Mamy kartę, jako pierwszą mamy kartę Relaxation, mamy kartę Getaway, kartę ucieczki, bym powiedział, oraz mamy kartę Leadership, okay. Kartę no, liderską, taką bardzo, bardzo, bardzo mocną, mocnej osoby, tak bym powiedział. Ja będę trochę wścibski, ja wezmę jeszcze dwie karty. Mamy kartę Protection, czyli kartę ochrony oraz kartę Love, miłości. Okay. Wiem, że miałem wziąć tylko trzy karty, ale nie mogłem się powstrzymać, żeby wziąć jeszcze kolejne dwie. Jestem bardzo zasatysfakcjonowany, bardzo się cieszę, że wziąłem te dwie. No tutaj widać, jeżeli chodzi o energię przyszłości, tutaj widać miłość, że jest w waszym otoczeniu, moje drogie wagi. Tutaj także widać taką ochronę tej waszej miłości i taki schron, tak jakbyście wy były takim bąbelkiem ochronnym tego całego przedsięwzięcia, który się nazywa wasza miłość i wasz związek. Tak bym powiedział. Tutaj jest taka porada od kart, żebyście nie dawały innym ludziom, jakimś trzecim ludziom wchodzić w wasz związek. No, ponieważ tutaj mogą bardzo dużo namieszać. Tutaj jest taka karta getaway, czyli karta takiej ucieczki. Tutaj widać, że tak jakby ten wasz partner lub partnerka, jakby on gdzieś wychodził i rozmawiał z innymi ludźmi na temat tego waszego, albo inną osobą na temat tego waszego związku. Tak jakby nie do końca był albo była szczęśliwa albo szczęśliwy w tym, co się dzieje. Bardzo ciekawie, bo ja bym tutaj powiedział, że tu mamy dwie energie, ok? Mamy energię waszą, czyli tego lidera, taką osobę, która daje taką mocną energię, jeżeli chodzi o ten związek, ok, moje drogie wagi, ale z drugiej strony mamy kartę No, getaway i takiego jednorożca. Ja bym powiedział, że to jest definitywnie ten wasz partner lub ta wasza partnerka. Tutaj jest taka energia bardzo ulotna, tak bym powiedział. Tutaj wychodzi taka energia ulotności, bardzo, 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 bardzo duża energia ulotności. Tu mamy także kartę relaksu. Tutaj jest... Tu karty nam definitywnie mówią, moje drogie wagi, że macie trochę dać na luz, macie dać się, moje drogie wagi, wykazać swoim partnerom. Niech oni pokażą wam, co oni wnoszą do tego całego związku. Tutaj widać, że wy bardzo dużo pracowaliście nad tym związkiem, bardzo dużo energii swojej poświęciliście i bardzo dużo było właśnie tutaj z waszej strony miłości dawanej ku temu związkowi. I tutaj widać, że między wami jest miłość i między wami jest ta energia, moje drogie wagi, aczkolwiek tutaj widać, no coś się tam dzieje z tym waszym partnerem, coś takiego dość dziwnego, tak bym powiedział. Coś dziwnego, tam trzeba porozmawiać, trzeba usiąść i dowiedzieć się dokładnie. Ja będę jeszcze troszkę wścibski, ja położę kartę na waszego partnera. No, inner peace, no tego nie można tutaj ściemnić. Tutaj mamy kartę wewnętrznego spokoju. Tutaj coś się dzieje. Tutaj karty radzą tutaj, żeby ten wasz partner się uspokoił. Tutaj musicie z nim porozmawiać i dowiedzieć się dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. Tu mamy kartę Thriving, czyli kartę osiągnięć, bym tak powiedział. Tak jakby ten wasz partner był taki skierowany ku pracy albo ku właśnie jakimś tam osiągom, jeżeli tak by trochę zagubił się w tym i nie poświęcał wam aż tak dużo energii. Tak bym powiedział, moje drogie wagi. Mam nadzieję, że to ma jakiś sens tego, co mówię. Tutaj jest też informacja dla singli, jeżeli chodzi, jeszcze wracawszy może do tych wag tutaj, które są w związku, tutaj jest też taka informacja definitywnie rozmowy, to jest taka porada rozmowy i ta rozmowa musi być bardzo wnikliwa na temat tego, co wy chcecie tutaj z tego w związku i gdzie ten wasz partner albo ta partnerka, oni sobie wyobrażają, że chcieliby być w tym związku. Tutaj naprawdę musicie usiąść i porozmawiać na te jakieś wasze te, ale tutaj no widać jakiś taki rozwój, jeżeli chodzi o pieniądze, rozwój, jeżeli chodzi o pracę i niepoświęcanie się rodzinie. Tak bym tutaj to widział, jeżeli chodzi o partnera. Tak bym powiedział, moje drogie wagi. Jeżeli chodzi o wagi singli, Mamy tutaj kartę, o super, mamy tutaj kartę Transformation, czyli kartę transformacji, kartę wewnętrznego jakiegoś rozwoju duchowego. Tutaj karty zdecydowanie mówią nam o tym, żebyście skoncentrowali się albo skoncentrowały się na swoim własnym rozwoju duchowym albo jakimś biznesowym. Tutaj widać, że macie na to poświęcić energię. Aczkolwiek, jeżeli Wy już kogoś poznałyście, moje drogie wagi, tutaj jest karta następnego etapu, jeżeli chodzi o ten związek. Będziecie miały jakieś bardzo ciekawe, bardzo fajne wspomnienia, jeżeli chodzi o ten związek. Tak bym powiedział. Dziękuję bardzo, moje drogie wagi. Mam nadzieję, że to ma sens, to co tutaj powiedzieliśmy. I zapraszam Was na koniec tygodnia na kolejną tygodniówkę. Poprosiłbym o komentarze na dole, jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę oraz o subskrypcję. Dziękuję bardzo i do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa.